Cześć, tu Mikołaj Grząślewicz z bloga mikołaj grząślewicz kropka p l, czyli Rozwój dla efektów. Ta prezentacja, czyli dzisiejsza, będzie dość nietypowa. I to dlatego, że nie będzie w niej jakichś super wymyślnych technik, tylko dowiesz się, co będzie tematyką prezentacji na najbliższe kilka miesięcy, pół roku, a może nawet i rok. I mam świadomość, że to jest temat, który może nie pasować każdemu. Będzie natomiast ważny nawet dla Twojego zdrowia i długości życia, więc wsłuchaj się uważnie. Jeżeli obserwowałeś poprzednie prezentacje, jakie były na blogu przez ostatni rok, to na pewno widziałeś, że dotyczą one różnej tematyki, na przykład takie jak samodyscyplina, budowanie nowych umiejętności oraz konkretnego rozwoju osobistego dającego efekty. Niektóre z nich mówiły także o finansach. Ostatnio zastanawiałem się, jaki właściwie widzę w tym wszystkim główny cel, taki jeden najważniejszy. I doszedłem do wniosku, że chcę Tobie przedstawić jedną konkretną tematykę na najbliższe miesiące i zrobię to za pomocą narzędzi w postaci portali internetowych, prezentacji, szkoleń, kursów oraz oczywiście prezentacji na tym blogu. A teraz zastanówmy się, jaka jest jedna z najważniejszych kwestii w życiu każdego człowieka, czyli także Ciebie, która wpływa na Twoje zdrowie, jakość czasu wolnego, na spokój, taki jaki odczuwasz w każdej wolnej chwili. Co wpływa na to, czy siedzisz sobie na przykład obżerając się chipsami na kanapie w piątkowy wieczór, czy może gdzieś wyjeżdżasz, albo czy oglądasz jakiś serial w T V, albo może idziesz do kina i świetnie się bawisz. Co pozwala mieć na przykład zdrowsze zęby, odżywiać się lepiej, mieć zdrowsze ciało, albo nie czekać na przykład dwanaście miesięcy na badania w kilometrowych kolejkach do specjalistów? Z pewnością pomoże w tym Twoja kreatywność, żeby wymyślić ciekawe zajęcie na przykład na wieczór, siła perswazji, żeby lepiej dogadać się z lekarzem, albo znajomości. To wszystko to jednak nie jest droga prosto do celu, tylko trochę naokoło. Nie wszystko rozwiążesz swoimi umiejętnościami. Odpowiedzią są pieniądze i możliwości, jakie one dają. Dzięki tym możliwościom możesz zapoczątkować szereg zmian w życiu, tak jak klocek domino, który popycha kolejne. Wszystko, co robisz, sprowadza się, możesz właściwie sprowadzić do jednej kwestii. Jak wygląda Twoje życie finansowe? Czy zarabiasz dużo, czy mało? Czy życie finansowe to walka od pierwszego do pierwszego? I czy cieszysz się z życia, czy się raczej zmagasz? Co miesiąc przecież pracujesz, żeby na Twoim koncie pojawiała się określona kwota pieniędzy, prawda? Zasługujesz na to, żeby mieć finansowy spokój i robić więcej tego, na co masz ochotę. Pieniądze absolutnie nie są najważniejsze, ale wpływają na wszystko, co w Twoim życiu jest najważniejsze. Moim celem będzie odkrycie wszelkich mechanizmów psychologicznych, które dotyczą zarabiania. Nie wiem, ile dokładnie czasu to zajmie, ale odkryję i stworzę narzędzia, strategie działania, które pozwolą zarabiać więcej, niezależnie od tego, czy prowadzisz biznes, czy aktualnie pracujesz na etacie. Co gdybyś mógł już zawsze spędzać więcej czasu tak, jak to Ty masz na to ochotę? Chcę odkryć wszelkie umiejętności, jakie dają większe zarobki i największe przełożenie na lepsze zarobki. I najważniejsze, jak te umiejętności zdobyć w zaciszu domowym oraz co daje większe szczęście w kwestiach związanych właśnie z finansami.
Jest mnóstwo badań naukowych do przekopania, no i wniosków, jakie można wyciągnąć z obserwacji ludzi chcących mieć lepsze, no i też mających lepsze finansowo życie oraz więcej możliwości. Rządzą nami przecież pewne schematy, no i można je odkryć właśnie dzięki obserwacjom. Dla przykładu odkryto, że pieniądze mogą nawet zniszczyć motywację do działania, co wydaje się kompletnie nieintuicyjne, tak samo jak na przykład menadżerom wydaje się, że to właśnie pieniądze na pierwszym miejscu przyciągają dobrych pracowników, a jest to zupełnie nie tak. Od razu uprzedzam, no, że nie będę Ci nawijał o M L M, ani też żadnych proponował, z tego prostego względu, że one zabierają czas, a moim pragnieniem jest przedstawienie Ci mechanizmów psychologicznych, jakie rządzą finansami, nastawieniem do pieniędzy i skutecznym działaniem. Jeśli miałbym w tym momencie mocno rozpraszać swoje działania, no to nie miałbym czasu na to, żeby dać Ci to, co jest najważniejsze. Jeśli zdarzyłby się taki program partnerski albo M L M, który minimalnie angażuje mój czas, a da Ci naprawdę niesamowitą korzyść, no to wtedy z pewnością się o nim dowiesz, ale umówmy się, to nie jest najważniejszy cel. Od jakiegoś czasu dostaję po kilka maili tygodniowo z propozycjami wejścia w jakieś cudowne biznesy, które non stop pojawiają się w internecie, a jeżeli widzę maila od kogoś, to nawet nie potrafi się na koniec podpisać nazwiskiem, no to takie maile natychmiast usuwam, a ten zostawiłem, który teraz widzisz, jako przykład pola do poprawy w obszarze komunikacji i copywritingu. Nie zajmuję się wchodzeniem ciągle w nowe biznesy. Chcę dać Ci najlepsze portale internetowe, które oszczędzą Twój cenny czas i pieniądze. No i też zaproponuję Ci gotowe ćwiczenia do wykonania, które będą wykorzystywać wyniki eksperymentów naukowych, zmienią Twoje nastawienie do działania oraz Twoich finansów. Wiem, że ludzie mają w głowie nastawienie, że pieniądze dają szczęście i że chcą zarabiać jak najwięcej. Wydaje nam się nieraz, że zarabianie jest celem samo w sobie, tylko że jest zupełnie inaczej. Powiem Ci od razu, że zarabianie dla samego zarabiania jest kompletnie bez sensu. Tak samo jak ludzie nie kupują dobrych aut, żeby mieć dobre auto, tylko żeby czuć się ważniej i mieć większy komfort w trakcie jazdy. Nie chodzimy na zakupy, żeby zrobić zakupy, tylko żeby mieć coś zjeść i w co się ubrać. Dlatego najprostszym możliwym ćwiczeniem, jakie możesz wykonać, to odpowiedź na pytanie, po co tak naprawdę miałbyś zarabiać więcej? Jakie dzięki temu będę mieć możliwości i po co mi te możliwości? Zastanów się nad, nad tym dobrze, jeśli masz ochotę, no to w komentarzu pod prezentacją umieść swoją odpowiedź. Zastanów się nad tym chwilę i możesz nawet teraz sobie wcisnąć pauzę. Ok, lecimy dalej. Z poprzedniej prezentacji wiesz, że pieniądze dają szczęście, ale tylko do pewnego poziomu. Jeżeli nie widziałeś, to pod prezentacją jest tutaj link do niej na blogu. A teraz w komentarzu pod spodem napisz, jakie możliwości chciałbyś uzyskać dzięki finansom. Opisz również, co w Twoim życiu stoi na przeszkodzie, żeby jakość Twojego życia finansowego była na wyższym poziomie. Czyli żebyś zarabiał więcej, albo też może wydawał mniej na rzeczy, które nie są wcale Tobie potrzebne. Pamiętaj, że zawsze możesz wykonać to szybkie ćwiczenie, którego na, które polega na odpowiedzi na pytanie, po co miałbyś zarabiać więcej. Na tyle, ile poznałem eksperymenty naukowe dotyczące motywacji, wiem, że lepsza jest motywacja wewnętrzna, czyli gdy jesteś świadom, po co miałbyś poprawiać swoje życie finansowe.
Po-, powody wewnętrzne, dla których miałbyś coś robić, przetrwają lepiej próby czasu niż na przykład przymus i stres związany z gonieniem jakichś terminów, które są na tobie wymuszane. Dzięki temu będziesz mocniej i bardziej konsekwentnie dążyć do swoich celów, czyli będziesz zwiększać swoje szanse, że faktycznie coś zrobisz od początku do końca. Dlatego napisz poniżej, dlaczego twoje życie, ży-, życie finansowe miałoby być lepsze oraz jakie możliwości chciałbyś dzięki temu finansom uzyskać i jakie widzisz potencjalne przeszkody do pokonania na drodze do twojego lepszego życia finansowego. Na dziś to tyle, więc słyszymy się w kolejnej prezentacji za tydzień. Super, że słuchasz do końca. Mam dla Ciebie małą prośbę na koniec. Trzymaj kciuki, żeby wszystko poszło dobrze, bo w piątek trzynastego to będzie bardzo szczęśliwy dzień i będę miał wyciągane blachy z nogi. Dzięki i do usłyszenia.